Dostaliśmy ostrzeżenie, że nie wolno nam się zbliżać na dwa trzy metry do rzeki. Pewnie dlatego, żeby nie pogryźć krokodyli, które tutaj żyją.
Bywają bardzo agresywne i zupełnie niechcąco gryzą się. W tym wypadku na pewno ten uległ, uległ, prawda, w czasie karmienia wypadkowi, któryś tam bardziej zdenerwowany ugryzł mu kawał ogona. I to bywa. Nie, krokodyla nie rozróżnia się na zasadzie jego wagi czy długości, na zasadzie jego pyska. <clears throat> Ja tobie pokażę, ja tobie pokażę właśnie taką, taki pysk krokodyla tam, takiego starszego osobnika i zobaczysz, wtedy widzisz, jest charakter.
Taka rodzinka jak poprzednio. Trzy.
But people underwater can able to stay for four minutes up to six minutes.
Woda sięga do dwóch metrów. Aha.